Przebaczam i zapominam. Ach, gdyby wszyscy grzesznicy znali moją boską dobroć, nie wahaliby się ani chwili, by uciec się do mnie, zwłaszcza wtedy, gdy grzechy nie wypływałyby ich ze złej woli. Za jedno westchnienie miłości ku mnie przebaczam i zapominam długi szereg uchybień popełnionych z ułomności. Gdyby wszyscy ludzie prosili mnie o przebaczenie i pomoc po popełnieniu winy, ziemia stałaby się już rajem. To tylko złość i zuchwałość po dokonaniu grzechu paraliżuje mnie i zmusza do surowego sądu. Temu jednak, kto rzuci się w objęcia mego miłosierdzia z zaufaniem, pomogę. Jestem dobrym pasterzem dzisiaj, jak byłem nim wczoraj i będę jutro. Nawet gdy zabłądzicie, idę szukać was, by przywrócić do owczarni. Wróć tylko do mnie ze skruchą, a będziesz zawsze przyjęta po ojcowsku. Jeśli mam być pośrednikiem, muszę was bronić. Jeśli twoje serce wydaje tylko kwaśne, złe owoce, daj mi je również. Ulituję się nad tobą i zajmę się twoją sprawą. Lekarz nie pyta, jakie zdolności ma chory, tylko czego potrzebuje od niego. Również i ja patrzę tylko na to, jak uzdrowić duszę. Jestem najlepszym z lekarzy, jeśli zechcę, mogę uzdrowić. Jestem zawsze blisko duszy uciśnionej. Dbam po ojcowsku o chorego i jestem ucieczką opuszczonego. Ale dla wielu dusz nie jestem już jedynym i prawdziwym Panem, który zna i troszczy się o każde swoje stworzenie. Jestem kimś obcym. Gdybyście wiedzieli, jak zawsze ucho mojej miłosiernej dobroci jest ku wam zwrócone, by pomóc wam zaraz, gdy do mnie się zwrócicie. Gdy tylko prosicie, staram się spełnić każde wasze możliwe pragnienie. Ale mało kto z was zwraca się ku mnie z ufnością i z wiarą.